Szczęść Boże. Czy George Floyd rozpętał właśnie trzecią wojnę światową? George Floyd to ten nieszczęśnik z Minneapolis w Minnesocie, którego posłał na tamten świat brutalny i bezwzględny policjant amerykański, różniący się od swojej ofiary kolorem skóry. No i stąd pożar wojny domowej, który z Minnesoty rozprzestrzenił się, rzecz jasna, nie przez, przez samozapłon trawy czy jakiejś innej podpałki, ale po łączach elektronicznych, po liniach mediów. Oczywiście z jednej strony wyciągnięto to, że Floyd nie był na pewno niewiniątkiem i, i generalnie niewątpliwie w życiu ciężko zapracował na to, żeby, żeby po raz kolejny wylądować na bruku pod kolanem policjanta. No ale tamtego dnia akurat nie dokonał żadnych zbrodni. Zdaje się, że zaledwie puścił w obrót jakieś fałszywe banknoty. No i, i cóż, nie możemy przyjmować takiej logiki, że sam się o to prosił i że tak w ogóle to na to i tak zasłużył. Z drugiej strony nie możemy przyjmować takiej logiki, że, że teraz każdy amerykański policjant, zresztą w dowolnym kolorze skóry, będzie brał po gębie od rozwydrzonych hord barbarzyńców, którzy tam ze sztachetami i różnymi innymi narzędziami zaimprowizowanymi lub też, lub też wykutymi w dłoniach grasują, rabują, molestują i, i napadają, zresztą często siebie wzajemnie. Widziałem taką scenę, Państwo też oglądacie na pewno w ostatnich dniach dziesiątki, może nawet setki takich migawek twitterowych, facebookowych, instagramowych i, i, i gdzie tam jeszcze Państwo zaglądacie. Widziałem taką scenę, w której właśnie jakaś rosła Herod Baba daje w gębę policjantowi, który, który łapie się za stłuczony nos i nie oddaje, aż dopiero po drugim ciosie powala tę tę pierwszą kolega policjanta i to ten kolega podobno Prawidłowo, chociaż zbyt późno reagujący, podobno to on wyleciał z roboty. No bo cała ta wojna domowa daje, inicjuje, inicjuje szereg rytuałów w publicznym życiu amerykańskim, rytuałów z jednej strony politycznej poprawności, a, a z drugiej strony takich naturalnych, chociaż często brutalnych przejawów dążenia do jakiejś normalizacji, do jakiegoś zdrowego rozsądku. Do tego drugiego zaliczam obrazy obywateli amerykańskich po prostu z giwerami w dłoniach, strzegących swoich domostw, strzegących swoich bliskich, albo też jeszcze bez broni palnej w rękach, stojący w długich kolejkach do sklepów po to, żeby tam zaopatrzyć się właśnie w broń i amunicję. W tym jeszcze jest coś normalnego, coś zdrowego, bo notabene te obrazy uzbrojonych ludzi, które oglądałem, to jeszcze nie były obrazy żadnej strzelaniny. To właśnie były paradoksalnie te sytuacje tchnące największym spokojem. Tam właśnie nikt nikogo nie napada, jeśli widzimy, że, że napaść może spotkać się natychmiast z adekwatną odpowiedzią. No, a z drugiej strony ten festiwal poprawności politycznej, jakiejś naprawdę patologicznej już egzaltacji, mam na myśli to padanie na kolana, zresztą inicjowane, czy też, czy też oczekiwane przez czarnych rasistów, którzy, którzy żądają, żeby ich napotkany na ulicy biały człowiek na klęczkach przepraszał za to, że żyje, za setki lat ucisku niewolniczego, wyzysku feudalnego i w ogóle, i w ogóle dominacji białej rasy i wyższej klasy nad, nad człowiekiem. Za komuny mówiło się nad człowiekiem pracującym, ale to bardzo często nie są ludzie pracujący, bo statystyki amerykańskie o tym właśnie mówią, że mamy tam do czynienia z żyjącymi na socjalu wielopokoleniowymi rodzinami, notabene bardzo często dysfunkcyjnymi, niekompletnymi rodzinami. Tak się składa, że statystycznie często, a może najczęściej rodzinami właśnie o, o innych kolorach skóry. Takimi rodzinami, w których od pokoleń nikt nie pracował i nikt po prostu nie zna, nie zna takiego życia, w którym się rano wstaje i idzie do jakiejś roboty, bo nikt tej roboty nie szuka, bo od pokoleń nie musiał. No więc ten festiwal jakiejś hipokryzji ze strony przedstawicieli władzy, także służb, również policyjnych. To padanie na kolana to w ogóle jest szersze zjawisko. No, chyba, chyba najbardziej śmieszne, a jednocześnie straszne obrazy, jakie widziałem, to było całowanie w but zarządzone przez jakichś właśnie takich czarnych rasistów, aktywistów, którzy, którzy taki dziki, plemienny jakiś rytuał tam odprawiają i, i wielu, i wielu ludzi o nieczarnym kolorze skóry temu rytuałowi, rytuałowi się podporządkowuje i, i uczestniczy w nim i, i zdaje się, że nawet często chętnie i z oddaniem i, i z wielkim zapałem to, to padanie na kolana i to całowanie w but się odbywa. No i nad tym wszystkim prezydent Donald Trump z wzniesioną Biblią w dłoni udał się no nie na przechadzkę, ale na taką wizję lokalną pod wcześniej, pod wcześniej tam oblegany i dotknięty jakąś falą tych demonstracji ulicznych kościół w pobliżu, chociaż nie tak znowu od razu po sąsiedzku, w pobliżu Białego Domu. Tam pomaszerował ze swoją świtą i, i dokonał takiej manifestacji. No, powiedzielibyśmy, że, że próbuje się odwołać do tej biblijnej Ameryki, której w każdym razie w poprzednich pokoleniach, do której przynależało wielu ciężko właśnie jeszcze poprzednio pracujących na swój sukces, sukces na swoją karierę, także Afroamerykanów, bo to poprawność polityczna tak, tak, takiej, takie pojęcie, taką nazwę podsuwa jako jedynie słuszną, jedynie wskazaną. Więc prezydent Trump od razu tam wyśmiany, wyszydzony z tą Biblią w dłoni, komunistyczna, komunistyczna, czyli, czyli czerwona, różowa, tęczowa, zielona prasa i telewizja prezydenta Trumpa próbuje oczywiście także i w tej scenie wyszydzić, złapać na spalonym, bo to jest wszystko kampania, kampania wyborcza, wybory już jesienią. No i niewątpliwie, jeśli nawet straszne teorie spiskowe, które tam się natychmiast pojawiły, że, że za tą wojną domową, za tym pożarem, za tym podpalaniem żywej tkanki społecznej amerykańskiej stoją no właśnie przeciwnicy polityczni prezydenta Trumpa, a może na dodatek jeszcze jakaś w tym jest inspiracja Ruska, chińska i, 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 i nie wiadomo jaka jeszcze. Nawet jeśli te teorie o, o bezpośrednim sprawstwie kierowniczym w tych zamieszkach ze strony na przykład Joe Bidena, kontrkandydata prezydenckiego, jeśli by one były nieprawdziwe, no to faktem jest, że prasa, prasa lewacka, media, a, a, a któreż media w Stanach Zjednoczonych nie są lewackie z punktu widzenia normalnego człowieka, kibicują tej rewolcie i niewątpliwie i w Pekinie, i w Moskwie, i, i, i także w wielu innych stolicach na całym świecie. Wielu jest takich, co zacierają ręce, no, obserwując eskalację tej wojny domowej. Zacierają ręce, no bo to jest z dawien dawna marzenie, a, a nawet i plan, scenariusz rozprucia Stanów Zjednoczonych po szwach, jeśli nie regionalnych, to po szwach tych, tych warstw społecznych i, i, i po liniach podziału, podziału, który staje się konfliktem właśnie na naszych oczach między, między ludźmi normalnie żyjącymi, normalnie pracującymi, a, a rozmaitymi subkulturami, gettami. To, co w Polsce może się i powinno nam się bardzo podobać, to nie tylko ta Biblia, choć protestancka pod heretyckim kościołem, ale zawsze Biblia, ale również fakt wypowiedzenia kolejnej wojny. W tej, wewnątrz tej wojny domowej prezydent Trump po tym, jak właśnie w dobie kampanii antywirusowej wycofał subsydiowanie W H O, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, tak teraz w dobie tych zamieszek, zamieszek pod hasłem czarne życie ma znaczenie, czarne życie jest cenne, Black Lives Matters, prezydent Trump ogłosił delegalizację tak zwanej Antify, czyli, czyli tych zorganizowanych bojówek lewackich, które sieją grozę i, i autentyczny postrach, i notabene także i na gościnnych występach w Polsce pokazywali się, a, a, a bodaj może nawet już i, i u nas się zadomowili ci, ci zawodowi, Być może nawet i etatowi jakiś tam ze strony jakichś mafii, służb i lóż na żołd wzięci żołnierze bojówek antyfaszystowskich. Otóż pan prezydent Trump powiedział, że to jest nielegalne, że to jest po prostu terroryzm, no i, i brawo, i brawo. Nawet jeśli w tych działaniach prezydenta Trumpa jest element P R-u, propagandy, no to chciałbym wierzyć, że jest też jakaś doza szczerości. Pan prezydent Trump, chociaż jest z jednej strony kreacją, kreacją służb, pewnie bardziej zielonych niż jakiegokolwiek innego koloru zielonych w sensie, w sensie armii, w sensie wojs-, wojska, w sensie Pentagonu, D I A, czyli, czyli tego zielonego analogenu C I A, czyli służby bezpieki wojskowej amerykańskiej, chociaż jest ich kreacją, no to z drugiej strony jest też amerykańskim self-made manem i, i z całą pewnością nie można mu odmówić specyficznej bezpretensjonalności. Niezależnie od tego, kim on jest, bo błędem by było i zawsze jest błędem sprowadzanie analizy geopolitycznej, socjopolitycznej do, do rozważania konstrukcji psychologicznej tego czy innego polityka. A więc niezależnie od tego, kim, kim jest, a, a kim usiłuje być Donald Trump, no to trzeba powiedzieć, że te siły, które są w tej chwili poruszone, które są poruszane przez niego i które zostały poruszone przeciwko niemu, te siły mogą bardzo łatwo nabrać dynamiki, której nikt już nie będzie kontrolował. I, i może się łatwo okazać, że jedni albo drudzy w eskalacji tej wojny domowej posuną się do eskalacji wojny zewnętrznej, na frontach zewnętrznych, wojny światowej, ni mniej, ni więcej, bo, bo każdy ruch imperium, każdy ruch armii i floty, i lotnictwa Stanów Zjednoczonych w przestrzeni globalnej bardzo łatwo prowadzić może do, do rozpętania globalnego konfliktu. I to mogłoby być użyteczne z punktu widzenia ludzi prezydenta, którzy mogliby, i nieraz tak w historii bywało, szukać rozwiązania problemów wewnętrznych właśnie na zewnątrz. Imperia upadające, imperia bankrutujące są groźne właśnie dlatego, że łatwo Szukać mogą rozwiązania problemów, w które wewnętrznie popadły, szukając wewnętrznej, szukając zewnętrznej, no już nie zaczepki, tylko po prostu jakiejś pełnoskalowej konfrontacji. I co z tego dla nas tu w Polsce mogłoby wyniknąć? No mogłoby wyniknąć tyle, że albo to tutaj będzie front wojenny, albo też tutaj poczyni prezydent amerykański, jego ekipa jakieś znaczące, znaczące, znaczących ustępstw dokona, poczyni jakieś koncesje. Jedno z dwojga. Jedno z dwojga w imperialnej grze: albo będziemy frontmenami tej trzeciej wojny światowej, będziemy na pierwszej linii frontu, będziemy pierwszym potykaczem, gdyby ten front miał przebiegać właśnie przez Europę Środkową, chociaż może ta terminologia jest już nadto anachroniczna, przebieganie jakiegoś frontu, wiadomo, że rzeczywiście także i środki nowoczesnego pola walki umożliwiają prowadzenie wojny, jak to się mówi najprościej, hybrydowo, a więc nawet bez tej wojny wypowiadania można eskalować konflikt. No i oczywiście można wcale nie ruszać z miejsca żadnych dywizji pancernych, a, a wojna może być. Rozwiązania majdanowe, hybrydowe zawsze wchodzą w grę i właśnie w ostatnich latach, dekadach zostało to przećwiczone i być może być może doprowadzone do, do wyższej perfekcji. No, więc tych frontów zewnętrznych ma prezydent Trump kilka do wyboru. Są Chiny, jest Korea Północna jako awatar, czy też, czy też może przeciwnik zastępczy. Jest Iran, jest Zatoka Perska, Bliski Wschód, no i jesteśmy my właśnie w Europie Środkowej. Co z tego wyniknie? Nad tym właśnie się zastanawiam, oglądając kolejne relacje, czy mikrorelacje, bo przecież dziś relacjonować może każdy posiadacz telefonu komórkowego stamtąd, z ulic Stanów Zjednoczonych. Tak się składa, że, że niektóre z tych ulic znam z autopsji, niektóre potłuczone dziś witryny zdarzało mi się mijać w, w moich filmowych i, i rodzinnych sprawach, bywając tam z drugiej strony globusa. Nie, nie cieszy mnie, nie cieszy mnie ten obraz. Nie, nie jestem optymistą i nie jestem kibicem tej, tej wielkiej chwili prawdy, ale też i wielkiej dewastacji, która się dokonuje. Nie cieszy mnie perspektywa upadku, czy też na skutek ciosów zadanych z zewnątrz, czy też na skutek samobójstwa, jakiegoś harakiri popełnianego przez Amerykę. No ale, ale z drugiej strony można powiedzieć, że to nie jest kryzys, to jest rezultat. To jest rezultat wewnętrznego, duchowego wydrążenia Stanów Zjednoczonych. Poprawność polityczna, te różne kulty współczesności z totemicznym kultem koronawirusa właśnie, bo to przecież jest kult zdrowia, życia, ale tylko w tym doczesnym znaczeniu życia tylko dla zdrowych, bo przecież nie dla nienarodzonych. Ten, ten szereg współczesnych quasi-religijnych kultów, tych przekonań, że zbawiony będzie ten, kto wierzy w globalne ocieplenie i, i sortuje śmieci i właśnie powtarza rozmaite mantry poprawności politycznej. No, ten świat trwać nie może. On musi tak czy inaczej, on musi tak czy inaczej ustąpić miejsca jakiejś przyszłości. Nie chciałbym, żeby ustępował miejsca w, w toku procesu, który zmiecie także to wszystko, co, co piękne, co doniosłe, co, co, co także i ja podziwiałem i z czym się utożsamiałem na kontynencie amerykańskim, chociaż, chociaż, chociaż pewnie, pewnie akurat nie byłyby to te rzeczy, które należą do, do kanonu dumy i panteonu sławy, który demokracja amerykańska, którym się pragnie jeszcze i dziś chlubić. Gdzie indziej szukałbym źródeł naturalnej potęgi i gdzie indziej upatruję przyczyn pytanie, czy nieodwracalnego upadku Stanów Zjednoczonych. No i, i największe dla nas pytanie, czy to, co tam, to szambo, które tam wybija i, i ta, ta, ta czkawka, która się tam odbija, czy nam tu wyjdzie bokiem, czy się, czy się odbije jakimś śmiertelnym echem, także i u nas w Europie Środkowej. Obyśmy wszyscy zdrowi byli na duszy, ciele i umyśle. Z Panem Bogiem.